Piękny dzień mamy, dobry chyba co? Co ja zrobię, mam na mocno, był pożar samochód. Co? Ale jak to? Nic nie, to my nie robimy. Piękny dzień, a teraz pożar? Hej, ja coś. Dobra, włączam Syrenę. Tylko muszę być. To moje mojego strażacki. Dziwne, pali się jakiś pożar. Ale czy czyli na mostu. Coś mi tu prowadzi. To pożar. Dobra, zaparkuję tu na Zapytam się tego pana. Przepraszam, czy coś się stało w pożaru? Aaa, jestem taka ucieka ma proszę, proszę Ale moroc, co porozmawia, coś się stało. Proszę pana, coś się stało? Nic się nie stało! Zapalił się silnik i tyle! <grym> coś mi to <tu> nie podoba. <grym> Gaś to! strażaku? <grym> nie. Coś mi to nie przebło... Coś mi kłam? A... Dobra, zablokuję najpierw drogę niebezpieczeństwo. Barierki, czyli takie, że pomód żeby z barierki uchroniły pożaru na wypadek drogi auta. Dobra. Stawiasz barierki, a ja miał to płonie. Nie! To muszę stawać, żeby auta nie przyjechały! A ja przyjechały, to spaliłam drugi raz auto! Ja zniszczył się! Ja będę zniszczył twój auto, że jak chciać. Moje auto się spali, to i drugie też może! Gaś pan to! Gaś pan to! Czekaj, ja muszę ogrodzić pożar. Niech bezpieczeństwo! Niestety. To zajmie dużo czasu. O nie, skończyło się. Teraz ugażę pożar. Na muszę wziąć. Ule pożar. Jak O! Ugaszę ten pożar. Bank uruchomiony, Ukaszone dom. Ukaszone po auto. Dziękuję, wezwij pan lawetę. Nie, dobrze, panie. Coś mi to nie pasuje jak. Zatłonię. Ja jest. Mam jednego strażaka. wie co panie niestety nie mam pomoc drogowy. Wrócę do domu spalony palonym autem. <laughs> Wracaj pan do remizy. Pochwały nie będzie. Dużej pan barierki zabiera, i gasił auto. A, proszę pana, ale silniej nie jest. Coś mi tu co, nie pasuje. Silniej nie palił się. To co to może było palenie. Może opona? Mm, nie, coś mi tu. Toż wyciągnę samochodu silniko. Aaa, A! Jolwie! Ty dałeś za dużo. Pęknął się paliwo, że wyjechałeś, to coś było zniszczenia paliwa i wylewa się i Ty uderzyłeś się, palił się w samochód. Ej, hey, łącz pan te syreny, już się nie pali. <grym> Okej, okay. nie pali. Dzięki, jeszcze raz, strażaku. Nie zrawej, możesz jechać z samochodem. Dzięki, dzięki.